Witajcie widzowie w kolejnym odcinku Toca Boca. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i dawania łapeczek w górę. To my zaczynamy. A dzisiejszym odcinkiem będzie opening prezentów. Chyba no sześciu, sześciu. To idziemy tam. A nie, jednak ośmiu prezentów. Dobra, to może je gdzieś otworzymy. Mm, hmm. Otworzymy je sobie w kuchni. Nie. No w salonie. Tu jest najczyściej. Dobra. Zaczynamy od czerwonego. I mamy tutaj yy, nie wiem, jakiś, jakąś głowę królika. Nie wiem, muszę sobie ją gdzieś zanieść. O, tu dam ją sobie. Nie do szafy, tylko tu. Chodź tu. No. Nie da się na to dawać? To tu. Nie, bo tu będę siedział. Tu, tu. Nie, tu nigdzie nie pasuje to coś? Tu, o, dobra. Dobra, to teraz otwieramy ten zielony. To jest coś małego, to więc mała rzecz tam będzie chyba. No i tu są jakieś <gasps> pyszne czekoladki. Dobra. Teraz tutaj sobie zachowam. Nie no, co jest? Mm, dobra, tutaj tam sobie na stół. Dobra, to patrzymy teraz ten, ten zielony. Też jakaś mała rzecz. Bo jest mały. To mamy tutaj jakąś koszulkę. Nie wiem, czy to jest jakby farmerska, ale to pasuje idealnie tutaj. No a to się da. I koszulki się da tam na górę dawać. To teraz ten fioletowy, coś dużego w nim jest. Bo jest ogromny. Koszulka? Dla dziewczyn w dodatku? Serio? Gdzie ją dać? Dam ją może tu. Wywalię ją przez balkon. Ej, co jest? Tu się da przez balkon wyrzucać? Dziwne. Nie no, zrobiłem cięcie. Dobra, otwieramy ten czerwony prezencik. Dobra, ale zanim jeszcze otworzymy ten prezent, powiedzcie, co wam się najbardziej z tych podoba. Te czekoladki albo ta koszulka. Mi się bardziej podobają... A, nie wiem, bo wszystko jest fajne. Dobra, to otwieram ten czerwony prezencik. Konsola? Konsolę dostałem z jakąś żabką.
Okej. Od razu ją wrzuciłem. Pewnie się zepsuła. Nie no, chyba taka beznadziejna to ja nie jest. No chyba nie. Nie jest taka beznadziejna. Dobra. Otwieramy to. Mamy... Nie! Nie, nie! Czekaj, czy ja byłem goły? Widzowie, może zrobię cięcie lepiej. Zrobię cięcie. Mam nadzieję, że nie widzieliście. Dobra. Otwieramy te ostatnie najlepsze prezenciki. Dobra. A na ostatni prezent ten zaczaruję magią. To, naj-, to otwieramy ten. Czekaj. Co to jest? To jest plakat jakiś? To jest jakiś plakat. Ale nie wiem, gdzie go dać. Go się nawet nie da dać. To nie jest plakat. Co to jest? Kastej? Co? Kastej? Co dziwne to jest. O! A nie, to okno. Dało się na oko. Dobra. To czarujemy czarami. Wow, zamieniło się w prezent. Tylko taki mniejszy. Nic takiego. Uuu. Ej, to le... Tort! Oj, sorki. No dobra, widzowie. To my już kończymy ten odcinek. To jeśli chcecie więcej takich odcinków z Toca Boca, to zostawcie tutaj pięć łapeczek w górę. To papapki.